Sprawdziły się słowa pani Taidy. Bazylowa wieść o szpitaliku rozniosła po wsi i gdy nazajutrz Stasia przyszła opatrzyć chorego, znalazła sieni stancję dozorczyni zapchaną ludźmi. Było kilka kobiet z dziećmi, wyrostek zielony od długiej febry, chłop z rozrąbaną ręką, dwóch pacjentów z dyzenterią, cały komplet. Stasia wróciła ledwie na obiad, cała zajęta swym fachem i wnet natarła na panią Taidę. Jak pani przepowiadała, już pełno w szpitaliku, ale teraz z lekarstwami bieda. Nie mam jeszcze prawa podpisywać recept, a w apteczce wszystkiego brakuje. Zwróciła się do matki. Wie mama co? Zmieniłam projekt. Zabieram się kuć egzamin. Co tam? Jeszcze trochę cierpliwości. Więc kolega już praktykę rozpoczął, śmiał się Włodzio. A wolno będzie pacjentów zobaczyć? A może złożymy małe konsylium? A może razem operacyjkę utniemy? Przeegzaminuję kolegę z łaciny. Dobrze, niech pan przyjdzie po obiedzie. Odparła bez gniewu, owszem, rada. Poszedł Włodzio, obejrzał chorych, wysłuchał jej diagnozy, podpisał za nią kilka recept, żartował, śmiał się, ale z powrotem rzekł do żony. Wiesz, szalenie bystro obejmuje rzecz, decyduje śmiało i trafnie, jakby zęby na tym zjadła. Nigdym się nie spodziewał, że w głowie kobiecej taki może być ład. Co prawda o tym jednym śni i myśli. To jest dopiero powołanie. Po cóż drwisz i ośmieszasz ją bezustannie? Ba, żeby zbytnio zarozumienia nie nabrała. A łacinę rżnie jak rzepę, lepiej niż trzeba. Od tej chwili Stasia znowu stała się dla towarzystwa mitem. Czas wolny od chorych spędzała nad stosami ksiąg, pisząc, ucząc się późno w noc, obojętna na urok wsi i lata, nieobecna myślą przy rozmowie w czasie obiadu, usuwająca się od rozrywek i spacerów. Gdy Kazio wrócił, opowiedziała mu swe zajęcie, zaprowadziła do chorych, a gdy słuchał i patrzał roztargniony, spytała zdziwiona: co ci, czyś nie chory? Wydajesz się nieswój. Bom też nie swój, a czyjś, odparł z dziwnym uśmiechem. Zastanowiło ją to powiedzenie i uśmiech i przypomniała sobie polecenie pani Taidy. Ale mam z tobą do pomówienia, rzekła. Słucham. Ba, kiedy Włodziowie nadchodzą, to chodźmy jutro o świcie na kaczki, szepnął. Dobrze. Przyślę cię zbudzić. Nie trzeba. Skończę pisać i wcale już spać się nie położę. Szkoda ciebie, takaś znowu mizerna, Staśko, rzekł jakimś nieswoim tonem, patrząc na nią łagodnie.
Et, głupstwo. Albo mi to pierwszy raz. Przygotuj mi tylko lekką strzelbę. Włodziowie nadeszli i zawrócili wszyscy do domu. Cóż, palimy jutro sobótkę? Spytała Irenka. Ale i pani z nami pójdzie, panno Stanisławo. Popaproć. Dobrze, jeśli nie zasnę, bo jutro do dnia idziemy na kaczki na błota. Winszuję. Pamiętacie kiedyś burę mamy? Co do mnie, wolę oglądać zachód słońca jak wschód. Tu zwrócił się do Kazia. Powiedz mi, co się z tobą dzieje? Wyglądasz przytomny, ale nieobecny. Pokaż no język, możeś chory. Muszę ci serce przesłuchać. Coś mi bardzo patrzysz na zakochanego. No, a jeśli tak, to co? Przecie mi wolno. Ależ wolno i owszem, idź do mamy po soliter. Niestety, kocham mężatkę. Ot, ten tam gruszę przy lodowni. Za wysoko patrzysz, rozgniewał się Włodzio. A, bo też dokuczasz każdemu, wtrąciła się Irenka, i drażnisz bez ustanku. Ciebie nigdy. Doprawdy, dwóch słów serio nigdy od ciebie nie słyszałam. Stasia uśmiechnęła się i skręcając na boczny ganek, rzekła półgłosem. Warto było po to iść za mąż? Nazajutrz jeszcze szary był świat, gdy Kazio, ubrany do polowania, obładowany dwiema strzelbami, zapukał do okna Stasi. Otworzyła mu okno i wyjrzała, jednocześnie składając książkę i gasząc lampę. Kiwnęła mu głową w milczeniu, by nie zbudzić Ozierskiej w sąsiednim pokoju i po chwili wyszła na ganek. Widzisz, że mnie zaspała, daj no mi strzelbę. Poniosę obie. Przecież mi nie będziesz usługiwał, nie dziwacz. Odebrała mu broń i pas z ładunkami i ruszyli przez ogród na łąki. Świat się czynił srebrny i perłowy, bujna rosa leżała na trawach, wabiły się chruściele i przepiórki, zresztą jeszcze wielka była cisza. Amik, pokurcz, specjalista od kaczek uwijał się wesoło przed nimi, raz w raz spinając się z wielkiej uciechy na piersi Kazia. Wtem spod nóg Stasi porwały się kuropatwy, złożyła się i strzeliła. Pudło, rzekła, gdy ptak zapadł w zboża. Przeznaczeniem twoim jest uzdrawiać, a nie uśmiercać, odparł. Bodajbyś był prorokiem. Czego nie mogę w sobie wyrobić, to doktorskiej obojętności na śmierć. Pamiętam, raz pod nożem Schönemanna zmarła młoda kobieta, której raka w gardle operował. Było nas kilkoro studentów przy tym. Nadrabiali miną, a może i naprawdę nic ich to nie obchodziło. Schönemann do okna podszedł, w szybę pobębnił i tylko ramionami ruszył. A mnie płakać się chciało, wolałabym sama kipnąć, brr.
Ten Schönemann stary, młody? Zagadnął. Nie stary, ot to mistrz chirurg. Chciałabym tym być, co on. To ten, co Włodzio dowodzi, że się w nim kochasz? A ten, odparła obojętnie. Nie lubił, nie cierpiał studentek, nie dla żadnych uprzedzeń, wyższy jest nadto, ale dowodził, że do chirurgii brak im siły fizycznej. Bo to czasem bywają operacje, gdzie tylko siła coś znaczy, no i nerwy trzeba oswoić, by się nie wahać, ciąć, ciągnąć, gdy ciało z bólu aż zda się kurczy. Wtedy każdej studentce aż wargi zbieleją i ręka drży. Gniewał się i złościł, precz odpędzał i zawsze do mnie się zwracał. Panna Ozierska, Sie sind doch Mensch. Naprzód, tamte mi tylko zepsują robotę. No, pokaż pani siłę, zimną siłę. Przezwali mnie nawet zimna siła. Kazio słuchał w milczeniu, idąc za nią. Słońce wstawało, gwar ptaszy budził się po polach i łąkach wonnych, dochodzili błot, środkiem których ruczaj się wił. Świat był bardzo piękny i chłopak był rozmarzony, a tu ona opowiadała o operacjach z zapałem i przejęciem, więc go ogarniała rozpacz i żal do niej. Ty byś i mnie tak pokrajała z satysfakcją, zimną siłą, na pokaz temu Schönemanowi, burknął rozdrażniony. Obejrzała się. Czegoś ty taki zły, naprawdę Włodzio ma rację. Tyś się zmienił. O niczym z tobą nie można mówić. Jak to o niczym? Czy oprócz rzeźniczych popisów nie ma już więcej tematów? Co mnie może obchodzić twoje kokietowanie jakiegoś Schönemana lancetem i skalpelem? Tyle, co mnie twoje simentalery, merynosy i saki. Słucham z zajęciem o twoim fachu. Niech licho to wszystko zabierze. Będziemy zatem milczeli, bo ja o ludziach znajomych mówić nie umiem, gazet politycznych nie czytam, nowin towarzyskich nie posiadam. Zawstydził się swojego wybuchu. Ty mi wybacz, jestem zdenerwowany i rozstrojony, rzekł. Cóż ci się stało? O, to by mierzło mi wszystko. Pracuję, morduję się i po co? Dla kogo? Widzisz, to mi przypomina, com ci miała mówić. Matka twoja uczyniła mi wymówkę, że jeśli się nie żenisz, to z winy mego zgubnego wpływu. Jeśliś jej to wmówił, toś skłamał. Kiedym ja ciebie odwodziła od małżeństwa? Zwróciła się do niego i stanęła, patrząc mu prosto w oczy. A czyś ty pomyślała kiedy, że ja się ożenię? Odparł.
Nie, rzekła szczerze, nigdy mi to do głowy nie przyszło. A gdyby się to stało, nie byłoby ci przykro? Zastanowiła się zupełnie szczerze, badając siebie. I to mi nigdy do głowy nie przyszło, powtórzyła, ale naprawdę zwykłą koleją to przyjść musi. Może masz dla mnie partię? Spytał gorzko. Także przypuszczenie, weźmiesz sobie jaką pannę ładną i posażną jak każdy i będzie wam dobrze. Bardzo ci wdzięczny za zdanie i radę, ale nie spełnię. Nie wezmę jak każdy pierwszej lepszej panny, bo mam jedną wybraną, a że ona mnie nie chce, więc zostanę sam. Czemuż ona ciebie nie chce? Bo za mało dać mogę i serca nie potrafiłem zdobyć. Pokręciła głową. No, no, i zakochałeś się tak bardzo? Patrzcie no. Radaś temu? Zagadnął. Nie, odparła szczerze. Obcy mi się zdajesz i dalszy. Ruszyła znowu zamyślona i po chwili się ozwała. Że też to każdy odbyć musi. Ciekawam, czy ja uniknę. Chyba. Żeby się zakochać, trzeba przecie mieć choć trochę iluzji, krztę ideału uchować na nagiej prawdzie, a ja zawsze tylko prawdę widzę. A ty jakże? Kochasz ją, bo piękna? Nie, kocham, bo jest człowiekiem i w duszę mi wrosła. I nie pożądasz jej może? Rzekła ironicznie. Owszem, przecie omo sam, alem ją ukochał dla duszy jej przede wszystkim. Chciałabym wierzyć, ale trudno, mruknęła. Powinieneś to wyznać matce, rzekła po chwili, niechby ze mnie winę zdjęła. Ja zwykłem zwierzać się tylko tobie, nikomu więcej. No, teraz to ci rady dać nie potrafię, cierp sam. Ja nie cierpię, ba, żebyś wiedziała, jak dobrze jest kochać, to byś mi zazdrościła. Takim bogaty jak monarcha mam moją wybraną, która ciebie nie chce, ale innego nie kocha. Śpi jej serce jak królewna z bajki. Aż ją zbudzi jaki królewicz elegant. Nie, ona takiego nie weźmie i taki się na niej nie pozna. Moja będzie albo niczyja. Wiesz, że pleciesz jak w gorączce. Oby i na ciebie przyszła taka gorączka. Wtedy wtedy byłoby dwoje wariatów. Nie, byłoby dwoje szczęśliwych. Spojrzała na niego, ruszyła ramionami, zdumienie, gniew odbiły się w jej twarzy. Słowo daję, co z tobą się dzieje? Patrzysz na mnie taki rozpromieniony, jakbym ja była tą wybraną. A no, naturalnie, że ty, któż inny. Ja? Ty się kochasz we mnie?
Czy mi nie wolno? A coś zapewniał zeszłego roku w Warszawie? Zapewniałem, bom nie wiedział, co czuję i jak. A teraz wiem. I oświadczasz się mnie? Nie. Ofiarujesz serce i rękę? Ręki nie, serce tak, twoje jest. Oszalał. Potrzebne ci to i mnie także. Miałam kolegę, bratnią duszę, a teraz czym ty jesteś dla mnie? Zostanę bratnią duszą. Dziękuję ci, już nie wierzę. Żachnęła się niecierpliwie. Słuchaj, ty się opamiętaj i wybij to sobie z głowy. To jest taki absurd, że to ci minie, gdy się zastanowisz. Spytaj kogo chcesz, czy ja jestem panną do wzbudzenia miłości. Sam nie wiesz, co pleciesz. Wyobraź sobie, gdybyś matce to powiedział. Daj mi święty spokój. Nikomu nie powiem, ale też się nie zmienię. Co ci to szkodzi, alboż ja cię proszę o wzajemność. I owszem, niech cię nikt nie kocha, ani ty nikogo. Dlategom cię upodobał sobie. Człowiek solidny jesteś i dumnym z ciebie. Idź swoją drogą, zdobyłaś ją, teraz przed tobą świat otworem. Trzeba mi było powiedzieć prawdę, żebyś nie dziwiła się, żem czasem chimeryczny teraz i nieswój, ale już więcej nic nie powiem. Skończone, stało się. Możesz sobie wyrzucić z pamięci całą rozmowę. Głupiś, albo to można? Zabiłeś mi dopiero ćwieka w głowę. Wiesz, warto by Włodziowi szepnąć o tym. Ten by dopiero cię wyleczył. Jestem spokojny, że tego nie zrobisz. Dlaczegoż? Bom ci powierzył swe serce nie na zabawę, a tyś za poważna i zbyt rzetelna, żeby zdradzać czyjeś zaufanie dla żartów. Chodźmy na kaczki. Daj mi spokój, właśnie mi kaczki w myśli. Wracam do domu. Po co? Tu za wierzbą co dzień stado żeruje. To żeruj sam z nimi. Ja jestem zła i żebym się nie hamowała, nagadałabym ci impertynencji. Staśko przeciem cię nie obraził ani ubliżył. Idź szukać rozsądku, któryś zgubił. Mam cię za niepoczytalnego. Zawróciła się i poszła ku domowi. Warto było lecieć o świcie na błota, żeby się takich głupstw nasłuchać? Mruczała do siebie. Co prawda ten koleżka w Genewie, który z czymś podobnym wystąpił, lepiej zarobił, ale tego nie mogła tak zwymyślać, bo żadnych propozycji nie robił. Ale w każdym razie głupie położenie. Trzeba będzie zbierać manatki i zmykać. A to bym się prędzej spodziewała, że gęsi będę pasała, niż takiej nowiny. Wstąpiła wprost do szpitalika i po godzinie opatrywania chorych już nie myślała o wypadku. Wydawało się to jej bardzo marnym wobec pacjentów i ich dolegliwości, a wreszcie zupełnie zapomniała.
Idąc na śniadanie, spotkała Kazia wracającego z polowania. Miał dwie kaczki u torby i rękę okręconą chustką skrwawioną. Może i mnie opatrzysz? Zawołał. Pies szarpał kaczkę, odpędzałem go i strzelba mi wypaliła w rękę. Palce całe, ale dłoń poszarpana. Chodźże do szpitala. Powstał rumor w całym dworze. Pani Taida pierwsza przybiegła i zastała już Stasię przy robocie. Kazio, blady z bólu, milczał, nie patrząc na swą rękę, ale na Stasię, która z wielką delikatnością dobywała ziarna śrutu, oblepione krwią. Mój Boże, jeszcze rękę straci! Trzeba obudzić Włodzia! Wołała w desperacji. Niech śpi, zaprotestował Kazio. Stasia to tak dobrze reparuje, że mnie nie boli. A mam rękę stracić, to i Włodzio nie pomoże. Ręka zostanie, tylko szwy będą na pamiątkę, odparła Stasia. Nie słabo panu? Tam eter stoi. Oho, panu, pomyślał. Jak jej to łatwo przychodzi. Matka objęła go ramieniem za szyję i pocałowała w czoło zroszone potem, a wtem i Włodzio nadszedł zaalarmowany przez służbę, zaniepokojony. Chciał pomóc Stasi, ale brat nie dopuścił. Nie rusz mnie, masz łapy ciężkie, wołał. Patrzcie go, jaki wybredny. Doskonale, panno Stanisławo, teraz lodu i położyć sobie zdrzała. Nic mu nie będzie, ale miesiąc się pocacka z tą kukiełką. Próbowała pani kości? Całe, tylko piąty palec będzie sztywny. No, mniejsza z tym, idź do łóżka. Ani myślę, dziękuję pani, już mi lżej. Założyła mu temblak, a on pomimo bólu rad był na myśl codziennych opatrunków. Nie położył się, ale się ulokował na werandzie, gdzie wszyscy go otoczyli, służąc i dogadzając. Wobec tego trudno było Stasi wspomnieć o wyjeździe, zresztą coraz mniej pamiętała o tych niespodziewanych oświadczynach, a Kazio, wierny przyrzeczeniu, ani wspomniał o tym, ani się zdradził słowem lub spojrzeniem. Tymczasem już nie z samej Rudy, ale ze wsi okolicznych poczęli chorzy ściągać. Była to istna procesja do panienki, co to jest prawdziwy doktor. Zapracowana po dniach całych, była w swym żywiole. Tylko proszę mi objaśnić, jak ten stary wasz Fijolski daje rady tak olbrzymiej praktyce? Spytała raz Kazia, zmieniając opatrunek. On? Alboż on by chciał takiej praktyki? Rzekł Włodzio. Ładne utrzymanie. Chłop wymaga bezpłatnej porady, bezpłatnego lekarstwa, a że doktor żaden na to się nie zgodzi, więc oni do doktora nie chodzą. Fijolski obsługuje dwory, miasteczko, Żydów, urzędników, tych, co mu chleb dają, a resztę czasu gra w karty. Ładnie by wyszedł, gdyby zechciał leczyć chłopów.
Opowiedział mi raz, rzekł Kazio, że chłop za poradę dał mu rubla i prosił o resztę. Ile? Pyta. 6 złotych, odrzekł chłop. Parę razy, gdy wyszedł na chwilę z gabinetu, zostawiwszy pacjenta chłopa, ten mu ściągnął jakiś drobiazg z biurka. Tak go to zniechęciło, że teraz na próg nie wpuszcza. Więc któż ich leczy? Spytała Stasia. Trochę dwory, trochę felczerzy, Żydzi. Najwięcej znachory i baby. Zmierają też gęsto, odparła pani Taida wzdychając. Nie można rady dać. Ot, pole do pracy, nie dbać o sławę i chleb i temu się poświęcić, pomyślała Stasia. Kazio patrzył na nią badawczo ciekawy, dlaczego nagle umilkła, a pani Taida rzekła. Trudno od ludzi żądać nadzwyczajnych cnót. Fijolski jest jak każdy, żyje ze swego fachu, jak i nasz proboszcz. Bierze jeden pieniądze za lekarstwo, drugi za modlitwę. Zapewne, że w idealnym pojęciu tak jedno jak drugie jest strasznym dysonansem, ale harmonii nie ma na świecie i walka o byt zabiła w nas nawet poczucie ideału i ofiary. Sławy jeszcze pożądają, ale chwały prawie nikt. I na to Stasia nic nie odparła, spuściła głowę i myślała, myślała, wreszcie zerwała się i poszła do siebie kuć egzamin. Po paru tygodniach prawie zgoiła się ręka Kazia i opatrując go, Stasia rzekła. No, jutro już wyjeżdżamy. Pobladł mocno na tę wiadomość. Już, powtórzył żałośnie. Zadłużyłam się względem was bez miary. Postaram się odpłacić, ile sił, mówiła zamyślona. Dziś się jeszcze z pana matką rozmówię. O czym? Spytał niespokojnie. O wszystkim, odparła ogólnikowo. Rad był dalej badać, ale weszła Ozierska i zawołała ją, by zebrała książki do kuferka, więc się Kazio nic nie dowiedział. Wieczorem pani Taida już na pół rozebrana pisała w swej szarej księdze, gdy zapukano do drzwi i weszła Stasia. Była jak już od pewnego czasu zamyślona i poważna i rzekła, siadając na stołeczku u nóg staruszki. Przyszłam do pani z gotowym planem przyszłości, po sankcję. A jeśli zamiast sankcji trafisz na krytykę? Nie, jestem spokojna. Podparła brodę pięściami i zaczęła. Czy pani mnie pamięta, gdym tu po raz pierwszy przyjechała z matką, okrzyczana i słusznie za istotę bez czci i wiary, za najgorszą córkę i materiał na awanturnicę?
A wie pani, że prawie pewno skończyłabym w kozie lub w domu wariatów, gdyby nie pani. Pani nie pamięta, co wtedy mówiła, a ja to mam w uszach, jakby dzisiaj. Każdy starszy był w moim pojęciu kretynem i wrogiem, każdy morał i perswazja przedmiotem do drwin bezczelnych, a pani słowo jedno trafiło mi do duszy. Co tam był za chaos i pożar? Zastanowiłam się i ujrzałam przed sobą cel, a potem ukradkiem przeczytałam tę księgę szarą pani i postanowiłam być bohaterem. Szalona głowa, tobie i teraz jeszcze w niej się pali, wtrąciła pani Taida. Pali się, ale już nie pożoga, ale pochodnia. Wtedy pierwszy zwrot nastał we mnie dzięki pani. Ładny zwrot, żeś z domu uciekła. Może i to dzięki mnie. A tak, musiałam iść przebojem do celu, jak pani w życiu nieraz szła. Potem przyszły na mnie złe terminy, straciłam wiarę w Boga, szacunek do ludzi, byłam w biedzie okropnej, o pół kroku od samobójstwa. Nie mówiłam tego pani, wtedy gdy ciocia Dysia do mnie przyszła, nie uczyłam się, ale miałam przed sobą szklankę z trucizną i patrzałam w dogorywającą lampkę, czekając aż zgaśnie, aby wtedy z sobą skończyć. No i ona przyszła, a nazajutrz poszłam do kościoła, wieczorem dostałam korespondencję i byłam znowu uratowana dzięki wam. A potem te 100 rubli. Był to jeszcze jeden szczebel do triumfu. Dzięki pani tylko jestem tym, czym jestem. Mogę ci zaręczyć, że mi wcale nie sympatyczna wasza emancypacja i tylko twoja szalona głowa może wysnuwać z moich czynów takie wnioski. Zawsze była nierada z twego kierunku. Ale mi pani zmarnieć nie dała, a wreszcie zeszłego roku w Warszawie kto mnie zrozumiał i dał możliwość skończenia nauk? To już doprawdy nie moja zasługa, ale Kazio mnie namówił. No, boś też tyle lat się męczyła, że aż żal było zmarnowanego czasu. Ja bo nie znoszę niedokończonej roboty. A nie pomyślała też pani nigdy, że świadczyła dobrodziejstwa niewdzięcznicy? Ho, ho, co za frazesy! Po pierwsze, żadnych dobrodziejstw nie świadczyłam. To miej za zasadę, że kogoś ustrzec od zmarnowania albo pomóc w potrzebie to żadna osobliwość przed Bogiem i sumieniem, to elementarny obowiązek. Jak ty kiedy go spełnisz, to ani z tego chluby nie szukaj, ani wdzięczności wyglądaj. Ludzie zrobili z tego cnotę, a u Boga, wierz mi, to nie ma liku. A wdzięczność za co? Oto właśnie to wyglądanie nagrody, zapłaty pokazuje, jak ludzie wykoszlawili pojęcie obowiązku.
To też ja nie będę pani ani dziękować, ani płacić, ale przez pamięć pani, przez cześć, jaką mam dla niej, pójdę za panią tą samą ścieżką. Sławy nie chcę i jak mi pani była mistrzem wszelkiej mądrości, tak ideał pani będzie moim celem. Nie wdzięczności mojej dla pani, ale zasadom pani będę służyła. Jadę jutro, zdam egzamin, a od nowego roku sprowadzę się z matką do miasteczka i tak będę swe powołanie spełniała, jakie pani rozumie. Pani Taida pochyliła się do niej, wzięła w obie dłonie gorejącą głowę dziewczyny i przycisnęła do piersi. Była tak wzruszona, że nic na razie nie rzekła. Dopiero po chwili się ozwała. A gdy ci to wystarczy, bądź pewna szczęścia, bo nie ma marnych placówek ani obowiązków. Są tylko marni ludzie.